Cześć, witam na kanale Student Nie Czarodziej i ponownie proponuję, żeby kontynuować serię czytanie rysunku technicznego, ponieważ wiem, że jeżeli ktoś nie ma z tym do czynienia codziennie, to nie jest to łatwe wcale. Też miałem takie głosy, żeby mówić więcej o podstawach i zrobię tak, żeby tych podstaw się trochę tutaj pojawiło. Kolejny rysunek złożeniowy, kolejny całkiem inny jakby podzespół, element, maszyna. Poprzednio to było imadło, teraz sobie pokażemy na przykładzie szlifierki kątowej, którą każdy widział pewnie. Takie oto niebezpieczne narzędzie, którym można dużo dobrego zrobić. I zwrócę uwagę na kilka elementów, które pojawiają się na rysunkach technicznych. Tak wypunktujemy może. Pierwsza sprawa, jeżeli patrzymy na rysunek techniczny, żeby jak najwięcej zobaczyć, jak patrzysz na to, nie wiesz, jak to wygląda, bo nie ma tu żadnej izometrii, no to najlepiej wziąć i spojrzeć na główny rzut. A tym głównym rzutem bardzo często jest przekrój i bardzo dobrze. I to tak samo jest tutaj. Spójrzmy na ten przekrój. I pierwsze, co się od razu rzuca w oczy, to że to jest przekrój. To druga taka sprawa jest taka, że to wszystko, co jest okrągłe, jest jakby rozwinięciem walca, czy składa się z kilku walców, to ma oś symetrii. I to bardzo dobrze, bo od razu to widać, że to jest okrągłe. Ja może będę pokazywał również model 3D. Proszę bardzo. Na przykład ten wałek, ten wrzeciono, tak można nazwać to wrzecionem, jest okrągłe, prawda? I tak samo ten silnik elektryczny, który jakby składa się z takiego ściętego walca. I co ciekawe, że ta linia osiowa, która jest tutaj, ona się również pojawia o tutaj, tutaj, tutaj właśnie, tu. Tu jest, tu jest, tu jest. Ja wiem, że wielu z Was oczywiście wie, o co tu chodzi. Po prostu to jest przekładnia zębata, czyli zazębienie. Pokażę również, proszę bardzo, przekładnia stożkowa. Jak patrzymy na to, to się składa się to z kilku takich bardzo ważnych elementów. Wiadomo, że ta linia osiowa, ona pokazuje tak naprawdę stożek podziałowy, czyli to, w jaki sposób te koła się zazębiają. To jest troszkę inaczej niż w przekładni walcowej, ale również bardzo podobne elementy są.
Te dwie linie grube, które są bardzo blisko siebie, to jest właśnie ten luz międzyzębny, który musi występować, żeby w ogóle przekładnia mogła pracować, bo by się zacięła. Tu jest z kolei przerywaną luz międzyzębny, ale z drugiej strony, jakby za tym zębem. Czyli występowanie <clears throat> takiej linii osiowej w różnych takich dziwnych miejscach to właśnie oznacza, że to będzie na pewno ząb. Co dalej? Następne oznaczenie, bardzo często występujące, oczywiście łożysko kulkowe. I to łożysko kulkowe ma tutaj takie coś dziwnego. I to jest właśnie łożysko kryte, które ma w środku smar i ten smar już na całą kadencję tego łożyska będzie pracować. I przypominam również o kierunku kreskowania, można sobie to zobaczyć i po tym też poznać. Bieżnia wewnętrzna jest w jednym kierunku, a bieżnia zewnętrzna jest w drugim kierunku kreskowana. Czyli można się domyśleć, że jedna bieżnia stoi, no na pewno stoi ta, która jest połączona z korpusem, czyli zewnętrzna, bo to wchodzi w korpus, a ta bieżnia, która jest z wałkiem, ona się będzie kręciła. Chociaż nie zawsze, bo czasami jest tak, że wałek stoi, a coś się w koło kręci jego. To akurat jest to bardzo typowe. I można też zauważyć, że przeważająca większość maszyn, w których występuje wał, jest łożyskowany, to jest on na dwóch łożyskach zwykle. Mówię zwykle, bo są przypadki, że innym razem będę o tym mówił, na przykład łożyska dwurzędowego, ale to nie dzisiaj. <clears throat> Co dalej? Oczywiście połączenie śrubowe, czyli jest śruba wkręcona w otwór, ona się kończy w tym miejscu, ale gwint jest jeszcze dalej, czyli cienką linią gwint jest jeszcze dalej wykonany, no bo jak się chce coś wkręcić, to tego gwintu musi być więcej niż ta śruba, bo jak się skończy gwint, no to co zrobić później? Się zablokuje, więc ten gwint musi być troszkę dłuższy. I ten gwint też nie jest do samego końca otworu, dlatego że jak gwintujemy, no to nie wjedziemy z gwintownikiem do samego końca. A z kolei na samym końcu widać, że ten otwór jest z wiertarki po prostu. Tak jak wiertło ma kąt 120 stopni, tak samo otwór ma ten sam kąt. Ja wiem, że to są oczywiste sprawy, ale dla kogoś mogą nie być oczywiste. I podobnie będzie na gwincie, na śrubie, na gwincie zewnętrznym. Mamy tym cienką linią, tą czerwoną mamy gwint, a to czarne to jest zewnętrzna średnica. No i okej. Co tu jeszcze jest interesującego?
Tu oczywiście widać, że większość tych kreskowanych elementów jest kreskowana albo w jedną stronę, albo w drugą stronę, a tu jest taki element, który jest kreskowany na krzyż. I co to znaczy? To znaczy, że to nie jest metalowe, że to jest element, który nie jest metalowy. Zwykle tak się oznacza elementy z tworzyw sztucznych i dlatego to jakby nie jest metalowe. Kolejna ciekawa rzecz, która jest na tym, cały czas czytamy z tego głównego rzutu. Tu jest coś tak na krzyż zrobione. Co to jest ten krzyż? A to znaczy, że jak tu jest oś, to to wszystko jest okrągłe, ale jeżeli na tym wałku się zdarzy jakiś płaski element, to i on właśnie jest oznaczany takim sobie krzyżem. Ja tu pokażę może na rzeczywistości, jak to wygląda. O, coś takiego. Wałek jest okrągły, wszędzie wszystko jest z walca zrobione, a tu nagle płaskie. To służy do tego, żeby przykręcić, odkręcić tą tarczę. Tu są nakrętki, wiadomo, żeby jakoś złapać, no bo można to porównywać do odkręcania słoika na przykład, który można czasem odkręcać godzinę i dalej jest nieodkręcony. A tu bardzo prosto, łapiemy kluczem płaskim i tu odkręcamy z kolei drugim kluczem i sprawa załatwiona. Jeszcze kwestia gwintu właśnie. Zakończenie gwintu jest na przykład taki element, powiedzmy, który grubą linią oznaczamy sobie ten ostatni zwój gwintu, tam gdzie ten gwint się kończy. I też wiadomo, że ten gwint nie będzie do samego końca, bo tu jest ta większa średnica i tu by się nie dało nawet tego zrobić. Co dalej? Można też odczytać to z rysunku bardzo łatwo, że jeżeli masz taki element, załóżmy ten element, kreskowany powiedzmy, że w lewo pod kątem 45 stopni, że tu jest bardzo dużo takich promieni. Tu promień, tu promień, tu, tutaj, tu wszędzie są promienie gdzieś. I to można sobie, a tu na przykład nie ma tych promieni po tej stronie. Czyli załóżmy, że tam, gdzie ten element nie współpracuje z żadnym, nie styka się z żadnym innym elementem, przedmiotem, częścią, to on nie jest płaski, tylko ma właśnie promienie. A tutaj, gdzie się styka, gdzie jest zmontowany z czymś, to on ma właśnie wytoczony na przykład, czy wyfrezowany powierzchnię, która służy do połączenia z czymś, z jakimś innym elementem. I to znaczy, że to jest właśnie odlew, po prostu odlew. Tutaj akurat to był odlew aluminiowy i tak się właśnie oznacza te odlewy.
Co tu jeszcze jest takiego ciekawego, co można na rysunku technicznym zauważyć i warto jest odczytać, bo czym więcej odczytasz, to będziesz więcej wiedział. To tak samo jakbyś czytał jakiś tekst i przeczytał co drugie zdanie, to się wszystkiego nie dowiesz, a tu jednak można z tego, co najważniejsze, to jest ten główny rzut, tak naprawdę jest najważniejszy. A teraz takie dodatki, czyli pozostałe rzuty. Oczywiście, że tutaj coś na nich widać, ale jest też coś takiego jak ten przekrój BB. Ogólnie warto patrzeć na przekroje, bo w nich jest najwięcej informacji. Przekrój BB, jak widzisz, jest to przekrojem przez tą śrubę, która łączy ten element, powiedzmy, korpusu z drugim korpusem. I widać, że tu jest śruba, że jest nakrętka, że to przechodzi przez dwa różne elementy, ponieważ są kreskowane pod różnymi kątami, to przypominam. I to jest ten sygnał, że mamy dwa elementy, bo są inaczej kreskowane i jest śruba, która to łączy. Także tak warto to sobie, zaczynając, czytając, zaczynać od głównego rzutu, a później najwięcej informacji właśnie znajdziesz na przekrojach. Oczywiście, że w miarę doświadczenia to patrzysz już na wszystko i widzisz więcej, niż byś patrzył tylko na jedno, ale to tak samo z każdą inną umiejętnością jest. Myślę, że to tyle. Jeżeli będzie zainteresowanie, to będę do tego powracał, bo rysowanie to jest jedno, a czytanie rysunku technicznego to jest drugie. Dostajesz coś, co ktoś narysował i masz to z tego się najwięcej dowiedzieć. I to nie zawsze jest proste. Także dzisiaj to tyle i oczywiście zapraszam na kolejne wideo, a przy okazji proszę o subskrypcje następne, które już dużo już mam, ale jeszcze następne też się przydadzą. Nigdy nie jest za dużo. Do następnego razu.